Udepczę to. Bo ci głowę, od... no obcina ci głowę.
Ach, urosłem!
Nie no, poska.
Patrz, jakie tutaj mu się wyższość objawiam.
Poskacz na tym. Ja wiem, tak, oczywiście. Jako przewodniczący jesteś wyższy. <clears throat> Tak, teraz jest okej.
Może być? No przecież nie będę się tak wywyższał na stole.
Dobra, jest, jest okej. Dobra.
Witajcie.
Witajcie, Marian Krzemiński,
Paweł Brzozowski, fotowarsztaty kropka com. Dzisiaj porozmawiamy sobie o trójpodziale.
w Trójpodziale.
Trójpodziale, moim zdaniem, naszym zdaniem, chyba jedna z podstawowych zasad kompozycji zdjęć. Myślę, że każdy powinien sobie ją wpoić, a przeglądając jakieś internetowe galerie zdjęć, widać chyba, że mało kto tę zasadę stosuje.
Zwłaszcza początkujący fotografowie. Przepraszam, że to powiedziałem.
Po tym filmie już nikt nie będzie początkujący, przynajmniej w zakresie trójpodziału.
Absolutnie.
Skąd się bierze trójpodział?
Słuchajcie, trójpodział to nie jest wymyślony przez nas, zwłaszcza przez Pawła, może trochę przeze mnie. To jest sposób kompozycji kadru, czy onegdaj obrazów już przez starożytnych. Myśmy go troszeczkę uprościli, myśmy, znaczy współczesna cywilizacja, i nie stosujemy tak zwanego złotego podziału, od którego bierze początek trójpodział.
A czym one się w ogóle różnią?
Różnią się tym, że stosunek boków...
Może nie, inaczej. Zacznijmy ogólnie o zasadzie tego X podziału.
Tak.
Mamy scenę podzieloną na dwie poziome i dwie pionowe linie, które się oczywiście gdzieś tam muszą w kadrze przecinać, prawda? E, Tylko że odległości między tymi poziomymi, poziomymi i pionowymi liniami oblicza się różnie dla zasady trójpodziału, a inaczej dla zasady złotego podziału.
I złotego podziału. Tak. W złotym podziale stosunek poszczególnych odcinków, które, na które dzielą, dzielą te pionowe proste, to jest jeden, jeden, sześć do jeden i podobnie linie poziome dzielą boki na jeden, jeden, sześć, jeden. Ale żeby nie komplikować w ten sposób, współczesna cywilizacja przyjęła tak zwany trójpodział, czyli <clears throat> dzieli boki pionowe na równe części.
Na równe części.
Stosunek poszczególnych odcinków jest jak jeden do jeden do jeden. Tak w pionie, jak i w poziomie.
Dokładnie. I teraz na przykład możesz pójść sobie do swojego aparatu, uruchomić go, włączyć go, zwłaszcza jeżeli masz yy, bezlusterkowca, chociaż w lustrzankach też się to nawet tak na stałe pojawia wrysowane w matówkę, yy, że po prostu masz takie poziome i pionowe linie.
Tak.
W dziewięćdziesięciu pewnie dziewięciu i przecinek dziewięć dziesiątych procent przypadków jest to trójpodział <clears throat> wrysowany w kadr. Ja się nie spotkałem, żeby w jakimkolwiek aparacie było to w oparciu o złoty podział. Może są, nie wiem. Na pewno jeżeli możesz sobie wybrać, na przykład, nie wiem, w bezlusterkowcu, który generuje te, te linie jakby cyfrowo, prawda? Można sobie wybrać różne sposoby kompozycji, ale myślę, że ten taki trójpodział jest taki najbardziej oczywisty, najczęściej stosowany. Mało tego, te poziomy, zwłaszcza linie, chociaż pionowe również, pomagają bardzo takiego praktycznego zastosowania, mianowicie dzięki temu staramy się trzymać poziomo aparat, prawda?
Również tak.
Przekrzywienie aparatu nie jest czymś złym. Kadr krzywy nie jest czymś złym, tylko to musi być taka krzywizna, nazwijmy to celowa, a nie, że o, przepraszam, tak mi się zrobiło, prawda?
Dodająca dynamizmu.
Jeżeli na przykład przekrzywimy, nie wiem, biegnącego, nie wiem, jadący samochód gdzieś na wyścigach albo kolarza na wyścigu kolarskim przekrzywimy tak dość mocno, to będzie fajny, dynamiczny kadr. Natomiast nie na zasadzie, że popatrzcie, bardzo ładny tutaj widok z przełęczy, w sumie z Rzepisk, to między przełęczą nad Łapszanką a samymi tutaj właśnie Rzepiskami i Jurgowem, z Rzepisk, to gdyby ktoś tutaj właśnie taki kadr sobie zrobił i te Tatry by leciały czy w prawą, czy w lewą stronę, to to byłby błąd. I dzięki właśnie liniom prowadzącym, nie, nie liniom prowadzącym, liniom <laughs> pomocniczym w kadrze jesteśmy w stanie tego uniknąć.
Tak.
Ale wróćmy do ogólnych zasad tej, tej kompozycji, prawda? Mamy dwie linie poziome, dwie linie pionowe. I zwróćcie uwagę, tak oczyma wyobraźni na ten kadr troszkę patrząc, też mamy takie linie, które nam odcinają poszczególne części naszego planu kompozycyjnego.
Jest jakby trójwarstwowy.
Dokładnie. Na samej górze niebo, prawda? Tutaj, o, tu pięknie nam się niebo prezentuje. Znaczy może tak pięknie dzisiaj nie, ale no jeszcze jest w miarę błękitne.
Ale nie jest trywialny, nie jest blacha taka.
Potem mamy linię grzbiet Tatr, który jakby oddziela niebo od właśnie, można powiedzieć, ziemi. I potem jeszcze poniżej, plan niżej, poniżej grzbietu Tatr mamy tutaj bliski pierwszy plan. No, z naszej perspektywy jest daleki, no bo przecież tutaj tak z, z trzysta metrów, z pięćset metrów może nawet, prawda?
Lasu. Tak, tak.
Ale z perspektywy zdjęcia będzie to plan bliski, ponieważ to też jest bardzo istotna kwestia fotografii. Starajmy się, można powiedzieć, patrzeć różnymi ogniskowymi, prawda? Wyobrażamy sobie, my patrząc na świat, wszystko widzimy, tak się przyjmuje tą taką ogniskową pięćdziesiąt milimetrów, prawda? Natomiast starajmy się tak powiedzmy na chwilę popatrzeć ogniskową sto milimetrów. Tutaj akurat mam założony taki obiektyw, zresztą zaraz sobie zrobimy próby, to przecież w takim ogólnym rozrachunku tu można powiedzieć, że tu nie widać trójpodziału, no bo gdzie tu jest trójpodział, prawda? Ale jeżeli przybliżymy, jeżeli tutaj właśnie przekroczymy, akurat w tym wypadku tak powiedzmy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto milimetrów może, to będzie bardzo ładne odcięcie tych trzech planów, które wzajemnie się uzupełniają.
Dokładnie tak. To jest podział, podział dotyczący jakby warstwowości planów, ale trójpodział nie dotyczy tylko podziału kadru w poziomie, ale również w pionie. Bardzo istotnym sposobem kadrowania jest umieszczanie głównego obiektu danego kadru właśnie w mocnych punktach, które powstają w przecięciu tych czterech linii.
I teraz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Ty, Marian, zrób kroczek w stronę aparatu, a ja się to do siebie, do ciebie przysunę. I teraz popatrzcie, czy nie wydaje wam się, że Marian jest w prawym mocnym punkcie, ja jestem w lewym mocnym punkcie, prawda? Ja jestem dokładnie na powiedzmy dwóch trzecich długości kadru, ty jesteś na jednej trzeciej długości kadru, prawda? I my tak naprawdę my zajmujemy te dwie pionowe linie i my jesteśmy w tych mocnych punktach. I teraz
A co, co jeszcze ważne, nasze głowy znajdują się w górnych, mocnych punktach.
Dokładnie, dokładnie tak. I słuchajcie, jeżeli trzeba będzie, nie wiem, skomponować tutaj, przyjedźcie, ja zapraszam was w ogóle, bardzo ładne miejsce właśnie Rzepiska z przepięknym widokiem na Tatry. Często tu zresztą no, na warsztaty fotograficzne, fotowarsztaty kropka com przyjeżdżamy właśnie na plenery, czy to jesienne, czy wiosenne, na Podtatrzu, ogólnie edycja, edycja z, z Tatrami w obiektywie, tak na stronie fotowarsztaty kropka com znajdziecie.
Na Podtatrzu.
To tutaj na wiosnę na przykład pasą się krowy, albo yy, nie wiem, suszy się świeżo skoszone siano, prawda? I teraz warto tę krówkę, która tutaj by się pasła, gdzieś tam powiedzmy na tej łące poniżej nas, umieścić właśnie w tym mocnym punkcie, czy to w tym, który ja teraz zajmuję, czy w, to, czy w punkcie, który ty zajmujesz. Tylko teraz właśnie drugie pytanie.
Mój już jest zajęty, przepraszam.
No tak, no ale zwolnij miejsce, jak tu się krówka pojawi na wiosnę.
Dobra na wiosnę dopiero.
Yy, tylko pytanie, w którym miejscu tę krówkę lepiej umiejscowić, znaczy w tym sensie jak skomponować kadr, żeby załóżmy tu się właśnie pasie jakiś, jakieś, jakieś zwierzątko gospodarskie i czy ją dać po tej stronie, czy po tej stronie. To oczywiście zależy bardzo mocno od ogólnej sceny, prawda? Jeżeli, jeżeli na przykład, bo to też istotne, jeżeli ta, to zwierzę, człowiek może powiedzieć, jakbyśmy kogoś portretowali, będzie się na przykład patrzyło na, patrzyło, znaczy patrzyło na stronę, tak jak ja w stronę słońca, to fajnie jest, żeby mnie dać właśnie w tym mocnym punkcie, a teraz popatrz, jak ty się będziesz w stronę, nie, w stronę słońca. Popatrzcie, teraz sobie i Marian, i ja patrzymy się w stronę słońca i chyba no, lepiej i korzystniej ja się komponuję, prawda?
<laughs> Jak zwykle.
<laughs> Jak zwykle. Ponieważ jakby ja mam przestrzeń przed sobą, na którą się patrzę. Gdybym ja teraz sobie z kadru poszedł, to zwróćcie uwagę, Marian nadal się patrzy tam na słońce, to zwróćcie uwagę, jest taka dziwna pustka, prawda? Dziwna przestrzeń, taka tutaj pusta, pusta część, pusta część w kadrze. Czyli jeżeli patrzymy się na coś, czy osoba, już się możesz popatrzeć w moją stronę, jeżeli patrzymy się na coś, czy ktoś się patrzy, to zawsze warto dać mu tę przestrzeń do widoku, którą patrzy.
W którą patrzy.
Z wzrokiem to jest takie oczywiste, ale na przykład z jadącymi samochodami już nie do końca, bo jeżeli na przykład chcemy nadać takiego, nie wiem, dynamizmu podczas panoramowania, to równie dobrze możemy zrobić samochód wyjeżdżający z kadru, prawda? Oczywiście.
Ja nie lubię takich, ja wolę jak wjeżdża w kadr.
No może, to oczywiście jedno, moim zdaniem jedno i drugie jest się uprawnione, pod warunkiem oczywiście, że nie będzie tak wyjeżdżał, że już zderzakiem będzie dotykał krawędzi kadru, prawda?
Uprawnione. Tak, tak.
Więc na to zwracajmy uwagę. Natomiast jeżeli kompletnie nie miałoby znaczenia, czy w prawym mocnym punkcie, czy w grupie mocnych punktów, bo są dwa punkty, prawda, czy w lewym mocnym punkcie, no to myślę, że warto tutaj przypomnieć sobie taką zasadę, takie wręcz takie myślenie podprogowe, jak my czytamy, prawda? My czytamy w naszej kulturze, nazwijmy to, czytamy od lewej do prawej. I jeżeli kompletnie nie ma znaczenia, czy ten punkt, punkt, czy ten motyw będzie w prawym lub lewym, to może warto dać do lewego, bo to wtedy takie jest bardziej uporządkowane, tak podprogowo odbieramy to zdjęcie jako uporządkowane, ale też bardzo istotna uwaga, żeby nie każde zdjęcie tak wyglądało, prawda?
No właśnie, tym bardziej, że mogą nas oglądać ludzie z Bliskiego Wschodu, którzy czytają od prawej w lewo.
Dokładnie. Także na to też zwracajcie uwagę. I jeszcze jedna zasada, jak przy każdej zasadzie dotyczącej kompozycji ujęć, o, ślisko tu jest jeszcze, jak przy każdej zasadzie dotyczącej kompozycji ujęć, to będzie kompozycja ukośna, czy taka jak ta, którą teraz omawiamy, trójpodział, złoty podział, czy kompozycja spiralna i tak dalej, i tak dalej. Zresztą filmy na ten temat na kanale Fotowarsztaty możesz obejrzeć, to warto, musisz, no możesz tam.
Musisz obejrzeć. Musisz obejrzeć.
To warto te zasady łamać, ale łamać je kreatywnie, prawda? To, co sobie wcześniej powiedzieliśmy na samym początku o przekrzywianiu kadru.
Poznać, a potem łamać.
Gdy przekrzywimy troszkę, będzie to sprawiało wrażenie błędu. Gdy przekrzywimy bardziej, no to będzie to już takie bardziej, widać, że ktoś pomyślał.
Intencjonalne.
I teraz popatrzcie, jesteśmy,
Tu jest bardzo jeden istotny moment. Proszę, pamiętajcie o tym, że morze zawsze jest poziome. Często oglądamy zdjęcia z plaży, na których morze jest takie lub takie.
no akurat,
Proszę zawsze prostować poziom morza.
akurat z morzem to faktycznie tutaj ta zasada prostego, poziomego, poziomej linii jest chyba faktycznie najbardziej wymagana, no bo o ile w jakieś dynamiczne zdjęcie gór można coś sobie, powiedzmy, jakiś taki kreatywny pomysł podejść.
Absolutnie musi być przestrzegana.
Natomiast w przypadku morza, no to raczej krzywa linia horyzontu na oceanie jest troszkę, no, niekorzystnie wygląda.
Nie, to jest błąd. No po prostu to, co tu gadać.
Ale jeszcze jedna sprawa, jak już wspomniałeś temat morza. Popatrzcie, Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteśmy na pełnym morzu, gdzieś żeglujemy, robimy piękny zachód słońca i mamy przepiękne chmury na niebie, słońce, które dotyka powoli linii horyzontu i taflę morza, która jest powiedzmy dość monotonna, ale dość monotonna, prawda?
Pomarszczona. Tak.
To teraz pytanie, czy horyzont dać tu, czy horyzont dać tu? I jeszcze raz podkreślę, to nie chodzi o to, żeby to było takie matematycznie w dwóch trzecich czy w jednej trzeciej wysokości, ale ogólnie, czy ten horyzont dać w dolnej części kadru, czy w górnej części?
Tak.
No jak byś dał na takim zdjęciu?
Chciałbym pokazać coś bardziej interesujące.
No a w tym wypadku interesujące zwłaszcza jest to, co na górze, więc horyzont dajemy niżej.
Tak. Nisko.
A to odwrotna sytuacja. Edycja fotowarsztatów w, Bał- w Ustce, nad Bałtykiem. Idziemy na wschód słońca i robimy zdjęcie właśnie wschodzącego słońca z brzegu i te takie bardzo ładne, te takie słupy, tych, te, te rozbijacze fal, prawda, to co to, to powoduje, że się piasek akumuluje. Yy, bardzo fajnie te takie, nazwijmy to, falochrony tak się wbijają do morza. To jak byśmy wtedy z kolei zrobili kadr? Czy byśmy zrobili tak samo, czyli linię horyzontu w dolnej części, czy w górnej? No właśnie, w górnej, ponieważ znacznie ciekawszy w tym momencie jest ten dolny kadr, prawda? Znaczy dolny, dolny, dolna część planu, a nie górna.
Ta linia słupów.
Nawet jakby tam było jakieś fajne, ciekawe niebo
Albo jakaś laska.
na niebie. Trzecia sytuacja. Też tutaj sięgam pamięcią na innych edycjach warsztatów fotograficznych, tym razem w Bieszczadach, patrz jak wędrujemy po Polsce. Jezioro Solińskie.
Tak.
Przepiękna tafla, niczym niewzruszona tafla Jeziora Solińskiego.
I jesienny brzeg.
Jesienny brzeg i piękne je, jesienne kolory drzew na liściach, liści na drzewach. <laughs> To teraz i popatrzcie, i popatrzcie teraz, zupełnie to się, no zupełnie się nie marszczy, prawda?
I niepomarszczona tafla wody.
I teraz gdybyśmy, nie wiem, komuś zaspanemu, takiemu jeszcze nie, niedobrze kontaktującemu i po przebudzeniu się osobie dali to zdjęcie, pokazali, to mogli, mógł, ktoś by mógł się pomylić, że by pomylił, prawda, zdjęcie mogłoby odebrać wrażenie, że jest odwrócone.
Do góry nogami.
No to w takim wypadku gdzie dać linię horyzontu? Czy tu, czy tu? No właśnie, ja bym akurat wtedy linię, nie linię horyzontu złamał, tylko zasadę złamał i linię horyzontu dał w połowie, żeby zrobić bardzo ładną taką, taki sposób symetryczny odbicie właśnie tego, co się odbija w niebie, znaczy w wodzie, od tego, co jest powyżej tej wody.
W połowie kadru. Symetria. Ja bym tutaj dodał, Paweł, że nie tylko symetria w poziomie, ale również w pionie.
Także
Jeśli ma, jaka, jak mamy, jak mamy obiekt, który jest symetryczny w lewo i w prawo, na przykład stoimy pod przęsłem mostu, prawda, który się ciągnie gdzieś tam w dal, to lewy, lewy, lewa część kadru może być Symetrycznym, jakby lustrzanym odbiciem prawego.
jakakolwiek symetria, dokładnie. Mhm.
To, to wtedy też możemy kadrować w ten sposób, że dosłownie w środku kadru pionowo idzie, idzie linia symetrii.
Dokładnie. Można ogólnie przyjąć takie, takie założenie, ale też nie w stu procentach się go stosować i jak jest możliwość, potrzeba, yy, potencjał złamania, to złamać tę zasadę, że generalnie symetria lepiej wygląda właśnie na symetrycznych kadrach po prostu, prawda?
Elastycznie. No tak, no tak, zdecydowanie.
Czyli żeby to było podzielone na pół w pionie, czy na pół w poziomie. I jeszcze na koniec chciałbym zwrócić uwagę, chyba że masz coś do dodania.
Yy, jeszcze nie.
No, no to ja z, yy, chciałbym wam jeszcze na koniec zwrócić uwagę, to o czym właśnie wspomnieliśmy. Mam na, mam <laughs> nadzieję, że będzie to widać.
Teraz się będzie chwalił.
Yy, zwróćcie uwagę. Nie, nie widać. To pokażę wam na przebitkach. Yy, w każdym, w każdym aparacie, w każdym tak naprawdę yy, korpusie bezlusterkowym można sobie tutaj właśnie na wizjerze, na, czy na wizjerze tutaj w ekranie, w no, wyświetlaczu w wizjerze, czy na tylnym ekranie, można sobie właśnie wrysować linię tego trójpodziału.
Wywołać z menu.
I to tak, to się po prostu gdzieś pod jakimś przyciskiem, znaczy pod, pod przyciskiem menu gdzieś tam w jakiejś opcji jest to na pewno i to naprawdę, na pewno, naprawdę pomaga, uwierzcie mi własnego.
Zwłaszcza na początku, jak człowiek nie jest pewien tego trójpodziału, to to jakby sugeruje stary lub stara, lub młoda, jak należy kadrować, żeby zachować zasadę trójpodziału.
Zobaczcie teraz to zdjęcie, które zrobiłem. Dokładnie o czym sobie mówiliśmy te kilka minut temu. Mamy bardzo ładnie odcinające się od siebie trzy plany. Plan chmur, które nie są niczym tutaj spektakularnym, przynajmniej w tej sytuacji, ale no widać, że się odcinają od, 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 od grzbietów górskich, mimo że też zaśnieżone. Grzbiet masyw Tatr i poniżej, poniżej ten pierwszy plan, ten taki ząbek, ząbek, grzebień też drzew, które tutaj w pierwszym planie rosną. I to też jest bardzo fajna zasada kompozycji właśnie w oparciu o trójpodział, gdzie jeszcze ten jakby ten trójpodział nam oddziela, jest oddziela, jakby podkreślany przez te właśnie wzajemne rozmieszczenie planów.
Ja jeszcze chcę powiedzieć, jakby Paweł teraz on pstrykał Tatry, to ja mu zrobiłem takie zdjęcie, w którym też zastosowałem zasadę trójpodziału. Mianowicie umieściłem jego głowę w lewym górnym mocnym punkcie. Obiektyw stanowił jakby poprzeczkę łączącą lewy górny i prawy górny mocny punkt. Także tutaj po prostu klasyczny przykład trójpodziału przy portretowaniu osób.
Dokładnie tak. Ja mam w ogóle bardzo wielką prośbę. Próbujmy tego więcej, róbmy więcej zdjęć właśnie w oparciu o trójpodział, zwłaszcza jeżeli jak przeglądasz sobie swoje nawet zdjęcia i widzisz ciągle ten horyzont w połowie, prawda? I po, podkre...
I również jak robimy portrety, nie róbcie wyłącznie w ten sposób, że umieszczacie obiekt, swoją ukochaną, ukochanego czy pieska w centrum kadru.
Znaczy w jednej sytuacji tylko, jak robicie zdjęcia do paszportu.
<laughs> Oczywiście.
Ale, ale po, w pozostałych przypadkach stosujcie zasadę trójpodziału i jedną z naczelnych zasad trójpodziału przy portretowaniu jest umieszczenie bliższego oka osoby portretowanej w mocnym punkcie. Z zachowaniem oczywiście tej zasady, że przed twarzą czy przed osobą powinna być większa przestrzeń niż za nią, prawda? No właśnie dzięki temu, że umieszczamy tę osobę w mocnym punkcie.
Także przejrzyj sobie teraz swoje zdjęcia, zwłaszcza jeżeli masz dużo takich zdjęć właśnie z tą linią horyzontu w połowie. Popróbuj i bardzo bym był wdzięczny, bardzo fajną opcję też chciałbym Ci zasugerować, bo ja nie dość, że na plenery i warsztaty fotograficzne fotowarsztaty kropka com, ale także zapraszamy Cię na grupę facebookową Fotowarsztaty.
Tak jest.
Tam publikujecie, my, wy, generalnie uczestnicy tej grupy publikujemy zdjęcia i je komentujemy, oceniamy. Także wrzuć zdjęcie na grupę Fotowarsztaty, zrób hashtag trójpodział, prawda, czyli hash trójpodział i wtedy po prostu będziemy się do takich zdjęć odnosić, komentować dokładnie.
Będziemy grillować te zdjęcia.
Oczywiście nie chodzi o jakieś tutaj, prawda, wytykanie błędów, znaczy inaczej, wytykanie błędów, ale konstruktywne wytykanie błędów.
C C.
Tak jest. Także y, tyle w tym momencie. O, tak wspomnieliśmy, inne filmy, znaczy filmy dotyczące innych zasad kompozycji w, na kanale Fotowarsztaty też znajdziesz. A tymczasem y, generalnie, tak wspomniałem na początku, próbujcie, przyjeżdżajcie, choćby w to miejsce, róbmy te zdjęcia w oparciu o tą zasadę trójpodziału.
I komentujcie ten film.
Y, i komentujcie ten film. A ogólnie najlepiej to też skomentować w cztery oczy, bo zapraszamy Was nie tylko na kanał Fotowarsztaty, nie tylko na stronę fotowarsztaty kropka com, ale również na y, plenery, prawda?
Tak.
Spotkanie w tak pięknych okolicznościach przyrody, jak chociażby tutaj. Marian Krzymiński.
Paweł Brzozowski, fotowarsztaty kropka com.
Trzymajcie się, cześć.